Cześć Wam wszystkim, Maciej Retro Strefa, witam Was na kanale. Słuchajcie, bardzo krótki filmik dla Was. Chciałbym Wam pokazać moją kolekcję e, z serii Quake. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Tylko że czwórki tutaj, prawda, akurat nie będę pokazywał. Chciałbym Wam pokazać te big boxy, wersja, prawda, P C, prawda, na komputery stacjonarne. Chciałbym właśnie pokazać Wam moją kolekcję właśnie takich e, serii gier. Dodam, że ja jestem wielkim fanem oczywiście, prawda, serii Quake'a. Bardzo bym chciał, żeby id Software, prawda, wypuściło kolejne części właśnie tej gry, czyli kontynuację, to co się działo po części czwartej. Słuchajcie, chciałbym bardzo szybki taki filmik dla Was nagrać. Pokażę Wam, prawda, pierwszy, pierwszy, prawda, pierwsze pudełko. Zobaczcie, jest to, prawda, seria Replay, e, prawda, Quake jeden. Zobaczcie, prawda, po drugiej stronie też to tak samo wygląda, prawda. E, co możemy znaleźć tutaj w środku, prawda? To jest taka jakby uboga wersja, prawda, z, z tego replaya. Słuchajcie, co my mamy tutaj w środku, prawda? Oczywiście znajdziemy instrukcję, dosyć, prawda, grubą instrukcję. E, ja wam, wam tutaj pokażę bardzo szybko. Zobaczcie. Mamy tutaj taką właśnie instrukcję, jak sami widzicie. Tak ona właśnie wygląda. Trochę te kartki, jak sami widzicie, uciekają, tak? Zobaczcie, jest to, prawda, pourywane. No niestety, prawda, taką właśnie ja zakupiłem. Tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj instrukcję, jak sami widzicie. Ale zobaczcie, kiedyś to były gry. Kiedyś to jakoś to fajnie wyglądało, teraz to tak. Teraz to dostaniemy jedną, prawda, kartkę i to wszystko, nie? Zobaczcie, kolejna instrukcja Quake jeden. Patrzcie. Jest co czytać, jest co czytać, jest co kartkować. Książeczka jest, odstawiamy na półeczkę. Jakieś tam pierdoły, że możemy, prawda, sobie ocenić tą grę, zobaczyć, o co tam chodzi, prawda. Tutaj tak samo, prawda, jakaś ulotka z tej serii Replay, jakie tutaj gry były, prawda, umieszczane. Zobaczcie, to je-, jest co oglądać, jest co oglądać tutaj, nie? I oczywiście płyta z grą, płyta z grą, zobaczcie sami, cyk. I mamy, prawda, Quake'a jedynkę elegancko na płycie.
Słuchajcie, świeży nabytek. Świeży nabytek, jest to Quake dwa w Big Boxie. E, dokładnie pamiętam cenę, dziewiętnaście funtów, prawda, za tego Big Boxa. Oczywiście tu mamy nalepkę e, Game of the Month, tak, gra miesiąca, P C Gamer. No, nie próbowałem nawet tego ściągać, bo wiem, gdybym to zdrapał, wiem, że tu zostałby ślad. Nie chcę niszczyć pudełka, dlatego to tak zostanie. Zobaczcie, tak właśnie wygląda pudełko. Tutaj ja Wam pokażę, prawda, z bliska. Zobaczcie, tak to ono wygląda. Mi się bardzo podoba. Tak jak powiedziałem, mi bardzo zależało na tej, na, na tej grze, na tym pudełku z Big Boxa, bo wiem, że to trochę kosztuje, prawda? Po pięćdziesiąt funtów normalnie te Big Boxy też. Otwórzmy. Powiem Wam szczerze, że sam nawet tego nie otwierałem wcześniej. Tyle, co z pudełka wyciągnąłem. Co my tu mamy? P C Zone, Quake dwa, The Essential Collection. Dodatkowe poziomy. Mamy tutaj dodatkowe poziomy do tej gry. Możemy sobie oczywiście dograć więcej poziomów. Tak? Proszę bardzo. Płyta. Możemy sobie dograć dodatkowe poziomy właśnie do Quake'a dwójki. Kolejne. Sama płyta z grą. Zobaczcie, sama płyta z grą. Quake dwa. Tak ono wygląda. Zobaczcie. Płytka jest elegancko. Co my tu jeszcze mamy? Instrukcja. Zobaczcie. Instrukcja. Piękna sprawa. Gruba instrukcja. No muszę wam to pokazać, prawda, z bliska. Słuchaj. Mamy nawet, mamy nawet, zobaczcie, historię. Historię mamy, prawda, całej fabuły, tak? Mamy fabułę, prawda, normalnie fabuła, prawda, w tej grze. Patrzcie. Takie smaczki, oczywiście smaczki, kto tam na przykład lubi tą serię, co lubi to oglądać, lubi w to grać, nie? My tu wszystko mamy, zobaczcie. Patrzcie, jakie artworki, jak to wygląda, jak to miasto wygląda. Proszę bardzo, dodatek do Quake'a dwójki, Quake dwa Mission Pack, Ground Zero. Kiedyś go pokazywałem, kiedyś go pokazywałem normalnie na stronie, e, na kanale, tak? Kiedyś to widzieliście. Pokażę Wam jeszcze raz, bardzo szybko.
Zobaczcie. Płytka. Jakaś, prawda, e, ulotka, nie wiem co to, jakaś tam kartka z jakimiś danymi. Oczywiście instrukcja, zobaczcie, jest instrukcja do tego. I to wszystko. To jest ubogie pudełko, ale wszystko co potrzebne tutaj się znajduje, tak? Jest to Quake trzy Team Arena. Jest to Team Arena, zobaczcie. E, tak wygląda, prawda, pudełko. Piękna robota. Prawda, mi się oczywiście bardzo podoba. E, powiem Wam, że nawet jest zaklejone. Widzicie? Nawet jest tu zaklejone. Nawet tego nie otwierałem. Zobaczmy, co się tu znajduje. Co my tu mamy? Mamy Activision re-, re-, do rejestracji, kartę do re-, rejestracji. Tutaj mamy to samo. I tu mamy tylko, tylko, prawda, płytę z grą. Ja już to widzę stąd, nie? To jest sama płyta z grą. Mamy tutaj klucz, specjalny klucz do tej gry. Zobaczcie. Mamy tutaj płytę z grą. Zobaczcie tył. Proszę bardzo, Quake trzy, Team Arena. Proszę bardzo. Pięknota. I powiem Wam tak. To jest właśnie moja kolekcja gier serii Quake. Mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli macie, prawda, podobne, prawda, gry, prawda, chodzi o wersję w big boxach, piszcie, prawda, w komentarzach, w ogóle napiszcie, jak Wam się podoba takie rozpakowywanie takich właśnie, prawda, gier. Jak się podoba, piszcie komentarz, zostawcie łapę i zapraszamy do kolejnych, prawda, naszych filmów dostępnych na kanale. Trzymajcie się, siemano, cześć.